No dobra, Krzysiu, jak należy wtopić węzę? Co robisz? Kładziesz węzę, tak?
Tak. Teraz przykrywam. Obciążam. Teraz tata musi nałożyć, bo ja nie mogę.
Dobrze.
Tutaj możesz poprawić, bo jest na samej końcówce.
Dobrze. Dobrze, będzie dobrze, no.
I teraz do czterech.
Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz poczekaj, jeszcze odepnę.
Okej.
Dobra.
I zdejmujemy. Przykleiło się wszystko.
No i pokaż, wtopiona. Jak się ramkę trzyma za górę?
Czyli
Która? O, za to, tak?
tak wygląda. Jeszcze pokażę, jak wyglądała ramka.
Da w, to, w
Tak wyglądała ramka, a tak wygląda już po, jest po wtopieniu.
wtopieniu węzy. Dobrze, super.